Mogę ten czas naprawdę spędzić jakościowo razem z nim, że mogę się z nim pobawić na spokojnie. Życie jest inne, dużo się zmieniło. Że moje piersi stały się bardzo miękkie. Pojawiły się u mnie rozstępy w takim mega dziwnym, niespodziewanym miejscu. Ten eksperyment polega na tym, żeby... Dnie robiłam właśnie listę rzeczy. Hey, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiejszy vlog zaczniemy od razu z grubej rury, bo zdradzę Wam moją tajemnicę jako certyfikowanego dietetyka, w jaki sposób ja będę kontynuować swoją przygodę z transformacją mojego ciała, jakie kroki podejmę odnośnie mojej diety na redukcji oraz jakie kroki podejmę odnośnie moich ćwiczeń. A poza tym oczywiście zapraszam Was na vlog. No to co? Od razu lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o moją dietę na redukcji, poczekajcie, bo ciemno. Wracam oczywiście do... Wracam do łóżka, jest chyba godzina czternasta. Małe sobie leży w tym momencie w poduszeczce, w poduszeczce, o którą wiele z Was pytało, to jest poduszka z firmy Cocona Baby. Albo to się nazywa poduszka Cocona Baby, chyba poduszka Cocona Baby. Albo to jest firma Cocona Baby, nie jestem dokładnie pewna, ale jak wpiszecie Cocona Baby przez C, to na pewno Wam wyskoczy. A jeżeli chodzi o moją dietę redukcyjną, aczkolwiek to nie tylko i wyłącznie będzie dieta, bo przez najbliższe dwanaście tygodni mam zamiar stworzyć z samej siebie najlepszą wersję. Kiedyś na YouTubie stworzyłam taką playlistę i to była właśnie wersja, która była nazwana, która jest nazwana, bo ona na chwilę obecną nadal jest na YouTubie. Tam możecie zobaczyć tak naprawdę, jak moje wypowiedzi oraz edytowanie się zmieniło z czasem, bo naprawdę jest mega różnica. Dam Wam tą playlistę odnośnie właśnie tej najlepszej wersji samego siebie w linku poniżej. Nie śmiejcie się naprawdę ze mnie, bo moje wypowiedzi były zupełnie inne. Vlogi nie były aż tak dynamiczne. Jak zobaczycie te filmy, to będziecie mogły i mogli zobaczyć to, jak z czasem można się zmienić. Jak z czasem można w czymś stać się dużo lepszym, bo naprawdę w porównaniu do tego, jak ja teraz i nagrywam i montuję te vlogi, a wtedy, a to jest tylko i wyłącznie praktycznie różnica jakiegoś półtorej roku czy dwóch lat, coś takiego, to naprawdę widać tą różnicę, więc nigdy się nie poddawajcie w tym, czym chcecie być dobrzy. Zaczynając coś nowego, zawsze będziecie kiepscy. Ale jak tylko się zawziecie, zawziecie, chyba tak, dobrze to słowo mówię, jak tylko będziecie czegoś naprawdę pragnąć, to z czasem staniecie się dużo lepsi. I ta playlista właśnie dotyczy tego, żeby stać się najlepszą wersją samego siebie w ciągu dwunastu tygodni. Tam umieszczałam codziennie filmik na YouTube. To było normalnie mega hardkorowe. Ale wracając do tematu, to zaczynając tą najlepszą wersję samego siebie, trzeba sobie wyznaczyć trzy cele. Pierwszym celem jest cel zewnętrzny, drugim celem jest cel wewnętrzny, a trzecim celem jest chyba cel dodatkowy, jak dobrze pamiętam.
Moim celem wewnętrznym jest to, żeby w ciągu najbliższych dwunastu tygodni zrzucić sześć kilogramów. Czyli to jest mniej więcej pół kilograma tygodniowo. To jest cel, który faktycznie mogę osiągnąć. To nie jest jakiś cel wymyślony, to nie jest cel niemożliwy dla mnie do osiągnięcia, bo ja dokładnie wiem, jak dieta redukcyjna działa i wiem też, jak moje ciało będzie odpowiadać na tą dietę redukcyjną, bo już to wcześniej wykonywałam w swoim życiu. Drugim celem, celem wewnętrznym jest to, żebym wstawała codziennie o piątej rano. Zaczęłam już ten cel wdrażać do mojego życia, bo kilka dni udało mi się wstać o tej piątej rano, potem to troszeczkę poszło w las, bo chciałam pospać trochę dłużej, ale naprawdę jak wstawałam o tej piątej rano, to byłam w stanie nadrobić rzeczy, które chciałam wykonać w ciągu tego danego dnia. A wiem, że o piątej rano to jest pora jego pobudki, drugiej pobudki w nocy i po tej pobudce, jak zostanie nakarmiony i przebrany, jeżeli jest taka konieczność go przebrania, to on zasypia ponownie na cztery godziny, na bite cztery godziny. I ja w ciągu tych czterech godzin naprawdę w stanie wykonać połowę, albo czasami zdarzało się, że miałam trzy czwarte rzeczy, które miałam na liście, na mojej liście do zrobienia tego dnia, już miałam zrobione przed jego kolejną pobudką. Więc to naprawdę dawało mi taki mega power na calutki dzień, że już mam tyle rzeczy zrobionych i taki spokój na duszy, że nie muszę się tym przejmować. I też dzięki temu mogłam się skupić totalnie na tym, żeby być z małym, z taką spokojną głową, że nie muszę się śpieszyć, że nie muszę go odłożyć, że mogę ten czas naprawdę spędzić jakościowo razem z nim, że mogę się z nim pobawić na spokojnie, nie myśląc o tym, co mam jeszcze do zrobienia i ile rzeczy mam jeszcze do zrobienia. Więc to jest mój cel drugi. Natomiast celem trzecim, to jest chyba cel dodatkowy, to jest to, żebym czytała przynajmniej cztery strony książki dziennie. To czytanie książek jest naprawdę dla mnie czymś ważnym, a na chwilę obecną to troszeczkę schodzi znowu na jakiś trzeci, czwarty, dziesiąty plan. Nie jest to dla mnie aż tak bardzo ważne, bo mam inne rzeczy do zrobienia. Więc zaczynam tylko i wyłącznie od czterech stron. To jest naprawdę bardzo mało, ale z drugiej strony jak zaczniesz czytać, bo właśnie to zrobiłam też o tej piątej rano, najważniejsze jest zacząć. Jak zaczniesz czytać jedną stronę, potem drugą stronę, a wiesz, że masz ten czas, wiesz, że jest spokojnie, a to jest mega też fajne, że mogę sobie wyjść na taras też o piątej rano, kiedy jest już jasno na zewnątrz i mogę właśnie przeczytać tą książkę na spokojnie z kawusią. Więc to jest właśnie ten trzeci cel. A jeszcze wrócę Wam do mojej diety redukcyjnej, bo nic na ten temat jeszcze nie powiedziałam. To zamierzam na chwilę obecną nie jeść śniadań, a potem moje trzy posiłki podzielić mniej więcej na pięćset kalorii. Ale ze względu na to, że uwielbiam jeść śniadania, to zostawię sobie właśnie weekendy na to, żeby móc się jednak nimi cieszyć. Bo naprawdę są przepisy, które tylko i wyłącznie właśnie na śniadania idealnie pasują. Wiem, że na chwilę obecną, ze względu na to, jak moje życie jest troszeczkę zależne od Arniego, to nie będę w stanie dokładnie wyliczać kalorii każdego grama posiłku i tak dalej, i tak dalej. Ale co postaram się zrobić, to właśnie nie jeść śniadania, gdzieś tak koło godziny dwunastej jeść pierwszy posiłek, który będzie miał Około pięciuset kalorii, potem drugi posiłek i potem kolację pięćset kalorii, więc to mi wyjdzie mniej więcej tysiąc pięćset kalorii na cały dzień. I po tygodniu będę mogła sobie zwrócić uwagę na to, czy moja waga stanęła, czy moja waga poszła do góry, czy moja waga poszła zgodnie z oczekiwaniami na dół. Jeżeli moja waga będzie szła na dół, to zostanę z taką kaloryką. Jeżeli będzie szła na dół zbyt drastycznie, to będę podwyższała moją kalorykę do góry, a jeżeli będzie taka sama albo wyższa, to będę obniżała kalorykę. Albo będę właśnie bardziej zwracała uwagę na to, co jem. Albo będę robiła tak, żeby być bardziej dokładniejszą w ilości gramów tego, co jem. A odnośnie jeszcze mojej diety na redukcji, to oczywiście pamiętajcie o tym, że to jest dieta, którą ja sama dla siebie zrobiłam. To nie jest dieta, którą Wam narzucam w jakikolwiek sposób. Więc to są takie słowa, które, które powinny być na samym początku tej sekcji, kiedy zaczęłam mówić o mojej diecie redukcyjnej. To jest sposób, który na mnie działał wcześniej, już przed ciążą, dlatego tak samo mam zamiar zrobić teraz. Bo znam siebie, znam system, w jakim lubię pracować, a właśnie rano jestem najbardziej produktywna, dlatego nie chcę nawet myśleć o tym, że mam jeść śniadanie. Dzięki temu mogę zaoszczędzić czas na tym. Jedynie co na pewno rano będzie wjeżdżać, to oczywiście kawusia. Ale na chwilę obecną, bo nie byłam na diecie redukcyjnej przez bardzo długi czas, praktycznie rok, będę traktowała to wszystko jako test. I wszystko wyjdzie w praniu, bo nie da się zrobić wszystkiego od razu. A drugą rzeczą, jeżeli chodzi o dietę redukcyjną, jest to, żebym wprowadziła do swojego harmonogramu tygodniowego pięć treningów, pięć ćwiczeń trzydziestominutowych. Nieważne w jaki dzień, tylko ważne, żeby zrobić pięć treningów trzydziestominutowych. To w porównaniu do tego, jak ja ćwiczyłam i trenowałam przed ciążą, bo ja naprawdę trenowałam praktycznie sześć dni w tygodniu. Niekiedy to były treningi godzinne, półtorej godzinne albo dwugodzinne. Więc to jest dla mnie mega zwariowane, że teraz będę to ograniczała do trzydziestu minut. Ale hej, życie jest inne, dużo się zmieniło i trzeba dostosowywać swoje życie do zmian, bo te zmiany są non-stop w naszym życiu. Nie wiem, czy to możecie słyszeć, ale teraz w tym momencie tak lunęło deszczem, że hej, ale to w sumie dobrze, bo ostatnie dni były mega ciepłe i też nadchodzące dni mają być mega upalne, więc dobrze, że leje.
Dzisiejszą aktualizację pomiarów ciała zaczynamy z przytupem, bo na wadze mamy sześćdziesiąt pięć przecinek sześć kilograma, a to znaczy, że w porównaniu do dziesiątego tygodnia połogu, czyli do zeszłego tygodnia, to jest półtora kilogramowy spadek. A teraz zobaczmy na pomiary ciała. Mam nadzieję, że również będą one spadkowe. Brzuch przez pępek w ostatnim tygodniu miał osiemdziesiąt jeden przecinek pięć kilograma. W tym tygodniu mamy osiemdziesiąt jeden. Nie jest tragicznie, ale mogłoby być lepiej. Talia w zeszłym tygodniu siedemdziesiąt pięć przecinek pięć kilograma. W tym tygodniu siedemdziesiąt pięć, więc jest na dół, ale spodziewałabym się więcej, skoro na wadze było półtorej kilograma. Biodra. Tu jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało. W zeszłym tygodniu miały sto sześć centymetrów, w tym tygodniu jest sto pięć. Tego się naprawdę bardzo cieszę. I biust w zeszłym tygodniu dziewięćdziesiąt centymetrów, a w tym tygodniu osiemdziesiąt dziewięć i pół. Są dwie rzeczy, które chcę Wam powiedzieć. Jedną z nich jest to, że moje piersi stały się bardzo miękkie. Nie są takie jędrne, bym powiedziała, jakby po prostu ta tkanka jest mega taka mięciutka. Jak wcześniej, mając biustonosz na sobie, mogłam skakać i nie czułam tego, że mam biust na sobie, to teraz czuję i widzę to, że tutaj mi się wszystko centralnie rusza. Więc e, to są skutki mojej ciąży przynajmniej. Ale jakoś nie bardzo się tym przejmuję, są biustonosze usztywniające. Na pewno wiecie już o tym, że jestem po operacji powiększenia biustu, tak? Wiem, że jest mały, ale jest powiększony. Było to powiększenie o najmniejszą wkładkę. Na pewno będę musiała wyciągnąć te wkładki i ewentualnie wsadzić nowe po dziesięciu latach, więc w tym momencie to będzie jeszcze za jakieś pięć do sześciu lat. Ale jeszcze tak naprawdę nie wiem, co bym zrobiła. Na chwilę obecną, co mi przychodzi do głowy, to bardzo chętnie bym się pozbyła tych wkładek, więc biust bym miała dużo mniejszy niż w tym momencie, ale podniosłabym sobie je troszeczkę do góry. To jest coś, co mi na chwilę obecną przychodzi do głowy. Co będzie za pięć sześć lat? Pożyjemy, zobaczymy. A drugą rzeczą jest to, że pojawiły się u mnie rozstępy w takim mega dziwnym, niespodziewanym miejscu, bo o, widzicie? <laughs> Dokładnie widać. Na wewnętrznej części uda normalnie mi się pojawiły. Na jednej i na drugiej nodze. Z tej strony również mam. Właśnie widzicie, te rozstępy są czerwone. One później zbledną i będą jasne. Natomiast tak jak Wam pokazywałam już moje rozstępy w okolicach pępka, to one nie są aż takie złe i one nigdy nie były czerwone. Na pewno możecie je zobaczyć, a może i nie, bo one naprawdę są niewielkie, więc nie. Więc trochę wygląda na to też, że warto by było stosować to masło shea i kremować calutkie ciało nie tylko raz dziennie, <laughs> ale trzy razy dziennie, zwłaszcza w tym trzecim trymestrze ciąży. Ale hej, to już minęło, nie mam się czym przejmować, to nie jest koniec świata, nie są takie złe. Cóż, trzeba żyć dalej, nie wiem czemu was tak ustawiłam.
Małego mam nakarmionego, oczy są otwarte, więc spróbujemy zrobić kolejny eksperyment z dziećmi, który jest oczywiście na podstawie tej książki, Experiment with Babies. Wkleję Wam zdjęcie tej książki tutaj na bok. Tym razem mamy eksperyment, który powinien być do wykonania pomiędzy zero a szóstym miesiącem życia malucha. To jest eksperyment trochę dla bardziej zaawansowanych, jakby szybciej rozwijających się dzieciaczków, więc zobaczymy, jak z tym pójdzie. Ja szczerze Wam się przyznam, że, że spróbowałam z małym już robić ten eksperyment i tak nie do końca go jeszcze załapuję, ale to jest możliwe, że dlatego, że on dopiero ma dwa, dwa miesiące. Ile on ma? <laughs> Dwa miesiące ma. No, więc to możliwe, że jest dlatego. Ale próbować zawsze warto, nie należy się tym przejmować, jeżeli mu nie będzie wychodzić, bo to jest jeszcze mały niemowlaczek. Dlaczego ja tak w ogóle do Was mówię? Jesteście dorosłymi osobami, a nie dzieciakami. Ten eksperyment polega na tym, żeby jakąś grzechotkę albo coś, co może on chwycić do rączki, jakiś gryzaczek, tutaj mamy akurat gryzak i możliwe, że by the way, jeszcze nie jesteśmy tego na sto procent pewni, ale mały chyba nam już ząbkuje. Dowiemy się tego na sto procent, jak będziemy mieć kolejną wizytę u pediatry łączoną razem ze szczepionką, więc wtedy się zapytamy, no ale jest to możliwe, bo widać mu już na dziąsełkach takie białe przebarwienia i w jednym miejscu też ma takie jakby obrzęknięte, delikatnie zaczerwienione, więc <laughs> jej, kolejny etap, więc ma dlatego też gryzaczek już, który dostaliśmy. Dziękujemy bardzo za kolejny prezent. Wracając do eksperymentu, to ten eksperyment polega na tym, żeby właśnie albo grzechotka, albo gryzaczek, albo coś, co on mógłby chwycić do rączki. Kładziemy tak, żeby mógł jakby chwycić. Nasz mały jeszcze nie do końca chwyta za każdym razem, jak coś mu się pokazuje. Czasami mu się uda, ale nie za każdym razem. Więc dajemy mu blisko jednej rączki, tak? Tak, żeby dotknąć właśnie jego ręki, drugiej ręki, żeby dotknąć. Nie? O. <laughs> I blisko stóp, żeby mógł ją dotknąć. Tak. I teraz jak położę ten gryzaczek obok niego, to mały Arni powinien skierować główkę w kierunku tego właśnie gryzaczka i możliwe, że też wyciągnąć rączki w jego kierunku. Ym, chyba więcej chce boksować niż <laughs> chwytać za ten gryzaczek. Jeszcze raz zrobię, tylko już skupiając się tylko i wyłącznie na nim i na tym gryzaczku. On musi być totalnie skoncentrowany, a wydaje mi się, że przez to, że ja mówię do Was, to jest więcej czasu poświęcam na coś innego. Jedna rączka. Druga rączka. Stópki, dajemy stópki. Popatrz. Patrz. No.
Się widzi w kamerze, dlatego na Was patrzy. Z gryzaczkiem nie wyszło, ale za jednym razem, jak jemu udało się skoncentrować i skierować faktycznie tą rączkę na przedmiocie później, to było jak zrobiłam ten eksperyment z czymś trzeszczącym, z ochotką, którą mamy przy ośmiorniczce, więc spróbuję to zrobić jeszcze raz. Ciutki. No chyba centralnie nie dzisiaj i on centralnie cały czas patrzy na kamerę. Spróbujcie, dajcie mi znać w komentarzu pod spodem, jak macie właśnie w tym przedziale wiekowym zero do szóstego miesiąca życia waszego niemowlaczka, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu pod spodem, jak tam przebiegł ten eksperyment u was, bo jak możecie zobaczyć, u naszego dwumiesięcznego malucha, no tak idzie nie bardzo, jak na załączonym obrazku, ale to wszystko jest w porządku. Au, tak, kop mnie, dzięki stary.
Bo jesteś cały czas za, za mała.
Kto zgadnie, co idzie w tle? Wspaniali! W ten oto sposób na przebieraku będę kończyła dzisiejszy vlog, dziękując Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Jutro jest poniedziałek i wyjeżdżamy na trzy tygodnie. Robiłam właśnie listę rzeczy, które mam zabrać, która jest dla mnie, dla małego oraz dla naszego psa Hope'a, bo on również jedzie z nami na trzy tygodnie. Ta lista jest przerażająca, nie mam pojęcia, jak się spakujemy jutro centralnie do tego samochodu. Ale to będą trzy tygodnie, które w tym roku będą nam zastępowały właśnie wakacje. A o tym wszystkim powiem Wam w następnym vlogu. W tym vlogu będę się z Wami już żegnać, dziękując Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, a tematyka macierzyństwa, aktywny styl życia oraz dieta od certyfikowanego dietetyka Cię interesuje, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych vlogach, a także o innych filmach. Zanim ściągnę małemu pieluchę, żeby pokazać jego męskie sprawy, pożyczę Wam cudownego dnia wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu albo też filmie. Pa, kochani wspaniali!